Witam, dzisiaj zrobimy batony daktylowe. Jeden banan rozgniatamy. Musimy go naprawdę, naprawdę dobrze rozgnieść na paćkę. Dodajemy 10 gramów syropu klonowego. Dobrze mieszamy, żeby się wszystko ładnie połączyło. Następnie dodajemy masło orzechowe, też 10 gramów. Mieszamy, mieszamy. Szczyptę soli, żeby podkreślić słodycz batonów. Tutaj mamy 100 gramów namoczonych przynajmniej 20 minut we wrzątku daktyli. Odcedzamy je, a potem albo drobno rozdrabniamy sobie przy pomocy noża, albo blendera. Musimy wszystko tu wyskubać. I zaraz dodamy do całości i ponownie będziemy mieszać. Wyskrobane wszystko. Dodajemy. To będzie nasza słodycz batonów. Nie dodajemy żadnego cukru. Mieszamy najlepiej trzepaczką, łyżką, widelcem też powinno dać radę. Dodajemy płatki owsiane i orkisz. Jest dosyć objętościowy, a przy tym ma mało kalorii. Jeśli oczywiście damy te 40 gramów, objętościowo będzie go dużo, ale wyjdzie to naprawdę dosyć mało kalorycznie. Mieszamy dobrze, żeby się wszystko połączyło. I przygotowujemy blaszkę 18 na 18 lub taką o zbliżonych rozmiarach. I teraz masą wygniatamy i rozprowadzamy dobrze, i żeby to wszystko równo było. I do piekarnika na termoobieg 180 stopni przez 15 minut. Tutaj już mamy upieczoną masę i ją kroimy na 6 części. Jeśli batony będą zbyt miękkie, wtedy bierzemy te 6 części jeszcze na pół i formujemy w kształt cygara.